Sezon 7 jest tu za rogiem, a wraz z nim jak i końcówką tego sezonu nadejdą zmiany, które to twórcy wzięli z kosmosu i to dosłownie kosmici, statki UFO, a także niedługo start nowego eventu to rzeczy, jakim się dzisiaj przyjrzymy. Jednakże zanim zaczniemy, to pamiętajcie o kodzie jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, czy o tym, aby wejść na mojego Patronite, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. Jeżeli zrobicie to tam, to dzięki temu pojawicie się w odcinku, będziecie go mogli również poprowadzić albo zrobię odcinek specjalnie dla was, a więc koniecznie wejdźcie do linku w opisie na mojego Patronite, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Zagraniczni youtuberzy otrzymują sekretne listy czy nagrania DVD zawierające dziwne i tajemnicze wzory, jak i kody. Początkowo myśleli, że to może jakiś żart od widzów, jednakże kiedy znaleźli analogię z samą grą, to odkryli, że coś jest tutaj nie tak. Okazuje się bowiem, że niedługo nadejdą do nas kosmici ze swoimi pojazdami. Jaki będzie jednak ich cel na naszej wyspie? Wstępnie przecieki donoszą tylko o ich funkcji mechanicznej, gorzej już z fabułą. Możemy jednak wywnioskować, że najpewniej są to ludzie pochodzący chociażby od Dio, którzy powrócą do naszego świata na przykład w celu eksploracji, chociaż jak możecie wiedzieć, Dio i spółka to nie kto inny jak, że tak to ujmę, nieskażone wersje naszych Dark Voyagerów. Z tego możemy również zrozumieć, że nie powinni mieć wstępnie złych zamiarów i pliki to potwierdzają. Zgodnie z tym, co mówiłem, negatywem będzie to, że będą nas teleportować w losowe miejsce, jednakże rekompensatą za to będzie uzupełnienie zdrowia czy pancerza do maksimum. Statki kosmiczne, które mają pojawić się w grze, będą odradzały się w losowych miejscach 15 sekund po tym, jak utworzy się nowa strefa i wstępnie będzie to tylko jeden spodek, jednakże w finalnym etapie gry, czyli najpewniej przy piątym kręgu burzy, ma być ich aż 5. Te natomiast mają pomieścić maksymalnie 20 graczy z całej gry i po użyciu mają znikać. Oznacza to tyle, że wasz cały oddział będzie mógł bez problemu wejść do statku, jednakże pliki mówią, że dwie różne drużyny nie będą mogły uczestniczyć w tym samym locie, który będzie naprawdę szybki. Samo porwanie przez UFO potrwa do 2 sekund, a 3 sekundy przed jego pojawieniem się otrzymamy stosowne ostrzeżenie, jeżeli nie chcielibyśmy randomowo się teleportować po całej mapie. Następnie, kiedy nas złapie, to wystartuje szybko, wyrzuci nas gdzieś w obszarze nieburzowym i uzupełni nasze zdrowie, jak i pancerz do pełna. Po ingerencji w pliki natomiast będziemy w stanie zauważyć część efektów dotyczących UFO. Jak widać na przytoczonym filmie, statki pędząc przed siebie będą zostawiać widoczną smugę. Istnieje również opcja, że będzie działała na zasadzie tunelów powietrznych znanych nam chociażby z sezonu 9 rozdziału 1. W tym scenariuszu moglibyśmy się w nim niesamowicie szybko przemieszczać po mapie, co rodziłoby dodatkowe ryzyko, ponieważ wrogowie mogliby podążyć za nami.
Wiemy również, że event najprawdopodobniej rozpocznie się i to całkiem niedługo, a pierwszym tego zwiastunem będzie telewizor w lobby, który to z kolei będzie odliczał 5 dni do czegoś. Najpewniej będzie to wcześniej wspomniane UFO, jednakże może to być również zapowiedź nowego wydarzenia dotyczącego siódemki, czy wątku wież, czy chociażby fundamentu. Wiemy na pewno, chociażby po nowych wyzwaniach, że UFO to rzecz pewna i na pewno się pojawi, bo nazwa Kosmici pojawia się już w samych challenge'ach, które pojawiły się w aktualizacji 16.50. Przecieków nadal nie koniec. Leakerzy odkopali starter pack na sezon 7 i według mnie, w przeciwieństwie do nowej ekipaki, jest to najgorszy zestaw startowy od początku tejże gry. Co by jednak nie mówić, jest to zestaw z fałdolcami, plecakiem, kilofem i skinem za niecałe 15 lub 20 zł, a więc raczej nie powinniśmy narzekać, bo nie ma na co. Jak co miesiąc wleciała zapowiedź nowej ekipaki. Tym razem w czerwcu otrzymamy skina mechanicznej mistrzyni przytulanek, plecak, kokardka psychotroniczna, kilof miziak, a także malowanie przytulaśny mech. Strój, plecak i kilof dostępne są w kilku stylach: domyślnym, różowym, biało-czarnym stylu północ, a także biało-czerwonym stylu królewskim. Aktywni subskrybenci ekipy Fortnite otrzymają czerwcową ekipakę 1 czerwca w okolicach godziny 2 w nocy czasu polskiego. Dostaną również wszystkie 4 ekrany wczytywania z ekipaki, które zapowiadały ją przez cały maj. W kolejnych tygodniach czerwca otrzymacie również dodatkową muzykę do lobby zupełnie za darmo. Subskrybenci ekipy Fortnite zawsze mają natychmiastowy dostęp do karnetu bojowego aktualnego sezonu. Oznacza to, że subskrybenci, którzy będą aktywni w momencie premiery sezonu 7 w rozdziale drugim, automatycznie otrzymają jego karnet bojowy. Jeśli nie masz karnetu bojowego sezonu 6 rozdziału drugiego, automatycznie otrzymasz do niego dostęp na czas trwania sezonu, jeżeli teraz zakupicie ekipakę. Jeśli macie już karnet, otrzymacie na konto jednorazowy zwrot 950 widelców, jeżeli właśnie teraz kupicie ekipakę. Warto Wam również przypomnieć, że jeżeli macie aktywną subskrypcję, to znaczy zapłacicie za nią co miesiąc, to jak zawsze otrzymacie również 1000 widelców. Jeżeli wyposażycie się w takową do 1 lipca 2021 roku, to otrzymacie również 3 miesiące Spotify Premium zupełnie w gratisie. I pamiętajcie, jak robić zakupy, to tylko i wyłącznie z kodem jajuuyt. A ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie suba, aby niczego nie przegapić. Wejdźcie na mojego Patronite'a czy Discorda, aby jak najlepiej nawiązać ze mną kontakt, jak najlepiej bawić się w mojej społeczności. A ja tymczasem życzę Wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć!